Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Panny. To jest czytanie na styczeń 2023 roku dla Was. Najpierw wyciągniemy kartę z wyroczni, a później położymy tarota. Pamiętajcie, czytanie ogólne to jest, także nie z każdym będzie rezonowało. Ale nie ma tego złego, bo zawsze sobie możecie obejrzeć jeszcze księżyc albo ascendent. I zachęcam do tego. Jeżeli potrzebujecie czytania prywatnego, to proszę do mnie się zgłaszać na maila, żadną inną drogą. Jeśli Wam zależy, to najlepiej przez maila. Ja wiem, że można do mnie napisać też na Facebooku, ale ja bardzo rzadko tam zaglądam, więc najlepiej przez maila. Zresztą wszędzie jest taka informacja, żeby kontaktować się przez maila. Wyciągniemy najpierw kartę z wyroczni dla Panny na styczeń 2023 roku. Otwiera się dla Ciebie to, co nowe. Nowe otwarcie dla Panny. No słuchajcie, to jest jakiś nowy początek dla Was. Życzę Wam, żeby był jak najbardziej pozytywny i życzę Wam, żebyście zauważyli ten nowy początek, bo czasami otwierają się nowe możliwości, ale my ni hu hu nie widzimy ich. Więc jedno to jest szczęście i powodzenie, a drugie to jest umiejętność zauważenia tego. Styczeń 2023 roku dla Panny. Zobaczmy, jaki jest ten styczeń. Styczeń dla Panny. Dla osób spod znaku Panny. Proszę o przekaz, o prowadzenie dla osób spod znaku Panny. Dwa miecze. Trudne decyzje. Trudne decyzje, dylematy. Myślę, że możecie stać w obliczu konieczności wybrania jakiejś drogi. Możecie czuć też niechęć do zobaczenia istoty rzeczy. Może być trudno Wam akceptować tę prawdę. Wy jesteście pokazani w dziesiątce mieczy. No i pięknie, i pięknie, ponieważ mam wrażenie, że mamy tutaj taki szachmat. I co, panienko, teraz zrobisz? Teraz to już musisz iść nową drogą. I czasami takiej sytuacji po prostu w życiu potrzebujemy. Sami na przykład nie jesteśmy w stanie podjąć pewnych decyzji, musimy być postawieni pod ścianą. Ale dobra informacja jest taka, że to jest dziesiątka mieczy i dalej już mamy tylko asa.
I gorzej nie będzie. I to już jest koniec pewnej historii. Za tym idzie nowe otwarcie. Rozwiązanie jakiejś sytuacji, może to być koniec symbolicznie, to też może być pokazane właśnie jako rozstanie. To może być takie dojście do ściany, mówię teraz już od nowa, inaczej prowadzę swoje życie, nie wiem, tam dbam o siebie, rzucam jakieś nałogi, jakby koniec, koniec, ostateczny koniec jakiejś sytuacji. Ale nie jest to wcale łatwa decyzja przy dwójce mieczy. Musicie się przekonać do tego, jak to się mówi, czasami w nas żyją takie dwa wilki, no nie? <laughs> Przypomniał mi się taki śmieszny obrazek, w sensie mem, który zrobił, wydaje mi się, mój kolega, też skądinąd przedstawiciel znaku panny, który ma pieska chihuahua i zrobił mem, że w każdym z nas są dwie chihuahy i jedna ciągle się drze, a druga się trzęsie. <laughs> Więc czy coś takiego tam było, nie wiem, nie pamiętam. Ale jest to prawda. No więc tutaj też są takie dwie chihuahy albo dwa wilki, zależy, każdy coś tam w sobie ma, nie? I one trochę się, jedna jakby mówi, że jeszcze nie koniec, jeszcze można dalej, jeszcze to pociągniemy, wcale nie trzeba nic zmieniać. A druga mówi, no kurde, nie ma opcji, jak chcesz otworzyć te nowe w życiu drzwi, no to musisz po prostu przejść przez ten portal i tyle. Musisz podjąć tę decyzję. Choćby była nie wiadomo jak trudna. Co jest w waszej głowie? As kielichów. W waszej głowie jest miłość. I to jest piękne, ponieważ kierujecie się uczuciem i miłością. Tu nie ma złej intencji. Słuchajcie, jest takie powiedzenie, że wiecie, nawet i złodziej kradnie z miłości do kogoś. No nie. I większość rzeczy, wszystkie rzeczy tak naprawdę dzieją się z miłości. I jeżeli tak się naprawdę jakby filozoficznie w to zagłębimy. I u was też motywacją jest miłość, choć na pierwszy rzut oka na przykład ktoś tego może nie zauważyć. I może być tak, że nie możesz zrobić czegoś z miłości do siebie, ale zrobisz to z miłości na przykład do dziecka. Nie wiem, rzucisz fajki, no nie? Czasami nie dla siebie to robimy.
Jednak podstawą jest tutaj miłość. I As kielichów mówi, że jest nowy początek. I wy chcecie zacząć na nowo. Podstawą tego wszystkiego jest paź denarów, bo wiem, że mogę, bo wiem, że to możliwe, bo jestem chętny, chętna na to. Paź denarów może mówić tutaj o nowej pracy, o jakiejś sytuacji, która się wydarza, daje wam dowody, jest taka bardzo namacalna. I tak jak mówię, no trochę zmusza was do zmiany na przykład stylu życia. Czyli na przykład jakaś diagnoza, gorsze wyniki, no nie dostajecie i to jest mobilizacja do jakiejś zmiany. To jest nowy początek, kolejny nowy początek, tylko wyzwaniem w tym momencie jest z czymś zerwać, coś skończyć, z czegoś trzeba zrezygnować, żeby nowy początek się mógł wydarzyć. I to może być, wiecie, nowa praca, może być to jakiś świetny pomysł, budzi się też w Was ogromna nadzieja na coś. Zobaczyliście, że coś jest możliwe. Mogło też do Was tak dojść bardzo do świadomości, czego chcecie. Czego pragniecie, czego chcecie. I to też może być paliwem do zakończenia. Zobaczymy, co Wy macie zakończyć. Piątka kielichów. Musicie pozwolić tej foczce wrócić do morza, czy tam do oceanu. Tak to czuję. W piątce kielichów jest tak, że trzeba te trzy kielichy oddać, ale zostają nam dwa. I to, że foczka popłynie znowu do morza, to nie znaczy, że ona nigdy nie wróci. I to nie znaczy, że ty zostaniesz sam na brzegu bez perspektywy. To jest pożegnanie jakiejś przeszłości, uwolnienie kogoś też, czegoś ze swojej świadomości, ze swojej psychiki, pożegnanie jakiejś relacji, zaakceptowanie czyjegoś odejścia, przeżycie do końca żałoby. Co odchodzi do przyszłości? 5 buław. Czuję to jako konflikt wewnętrzny bądź konflikt z kimś. Ale bardziej czuję to jako konflikt wewnętrzny i niezgodę na coś, co się wydarzyło. Ewentualnie może być tak, że żeby rozpocząć nowy początek, na przykład nową pracę, z jakiegoś przedsięwzięcia musicie zrezygnować. I to był ogromny dylemat i konflikt. Jak to zrobić? Chcę mieć jedno i drugie. Może być też tak, że aby utrzymać relację, trzeba zrezygnować z relacji z kimś innym.
Co nowego przychodzi do życia? As denarów. Ale macie piękne czytanie. No słuchajcie, kochani moi drodzy. Ja wiem, że trudno jest puścić, trudno jest pożegnać, że to są ciężkie wybory, no ale cenę za to macie, nagrodę za to macie świetną, ponieważ same nowe początki tutaj są. As denarów jest niesamowitą okazją i możliwością i niesamowitą sposobnością. Czuję to jako trochę trafiło się ślepej kurze ziarno. <laughs> Tak naprawdę. W stylu to nie jest nawet wynik waszej pracy. To nie jest wynik waszego działania. Może jakiegoś marzenia. Tylko pytanie, czy właśnie zobaczycie, bo tak jak mówiłam na samym początku, w dwójce mieczy czasami my nie zauważamy szansy, jaka się tworzy przy danej sytuacji. A jeżeli jest tutaj dziesiątka mieczy i piątka kielichów, to wy możecie być pogrążeni w smutku, w rozczarowaniu, czyli na przykład zapadam na jakąś chorobę i zamiast uczynić z tego motywację do zmiany stylu życia i przebudzenia się do tego, że o nie, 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 żadne tam choroby, ja szybko zdrowieję, ja tutaj mam życie do przeżycia, nie wiem, dzieci, wnuki, pracę, rzeczy do zrobienia, marzenia do spełnienia, to możecie popaść w smutek. Dlaczego ja, Boże, na pewno umrę, nic już mnie w życiu nie czeka. No, wiecie, tak może być. Opcje są dwie, albo tak, albo nie, no nie? Opcje są dwie, albo zobaczysz w tym możliwość i to będzie twój nowy początek i zostawisz za sobą przeszłość i zostawisz za sobą dziesiątkę mieczy i piątkę kielichów i wejdziesz w asa kielichów, asa denarów, pazia denarów i uczynisz z tego początek nowej historii, albo już będziesz zawsze w tym smutku, w tym rozczarowaniu, w tym żalu, w rozgoryczeniu. Nikt za was tego nie zrobi. To jest praca każdego z nas, osobista, ciężka harówa, żeby dostrzegać możliwości. Wyzwanie tego czasu. Rodzina, bliskie relacje. To może być też środowisko pracy, dogadanie się jakieś może w rodzinie, wśród przyjaciół. Odpowiedzią na to jest koło fortuny. I tak jak mówię, trafi się sytuacja nie w wyniku waszych jakichś działań, tylko losowa, z przypadku, zrządzenie losu, które pozwoli rozładować jakieś napięcie, zakończyć coś, co jest trudne do zakończenia i rozwiąże całą tę sytuację. I to się wydarzy, o ile wy się temu poddacie i skorzystacie z tego.
Największa wasza siła w tym czasie. Cztery mieczy. To jest zdrowienie, poprawa zdrowia, wyciszenie, uspokojenie, rekonwalescencja, odpoczynek, dochodzenie do siebie, cisza, spokój, odosobnienie. Tutaj hibernacja akurat. W ogóle piękna jest ta karta i ten cały szwadron <laughs> białych, polarnych zwierząt siedzi i pilnuje go. Także swego rodzaju wycofanie się z życia, hibernacja, zaniechanie działania, pasywność, zawieszenie działalności dla niektórych dosłownie, przemyślenie czegoś. W co to kierować, jak wykorzystać? W świat. Potężna zmiana. Świat mówi o wyjechaniu za granicę, ostatecznym rozwiązaniu sytuacji, zakończeniu tematu, gruntownej zmianie. To jest ostatnia karta Wielkich Arkan. Zwieńczenie, dokończenie dzieła, zamknięcie i zaczęcie od nowa, bo później mamy głupca. No ciekawe, czy on się pojawi, ten głupiec. Przy tym otwarciu, przy tych asach. Dla jakiejś kobiety jest tutaj przekaz, żeby leżeć do rozwiązania. Jeżeli słucha mnie jakaś kobieta, która jest w ciąży, która może być zagrożona, trzeba leżeć do rozwiązania, dosłownie. Odpoczywać, nie przemęczać się, nic nie robić, jeśli tylko to jest możliwe. To jest też ostateczne przepracowanie karmy. Myślę, że rodowej, bo mamy tutaj czwórkę denarów, czwórkę buław. No, 3 denary. Chodzi tutaj o dogadanie się w rodzinie. I ważne to jest, żeby w tym miesiącu się dogadać w spokoju. To jest jakaś ugoda, porozumienie, zawieszenie, wycofanie, zamknięcie, ostateczne jakby wyciszenie tematu. Co jest nieuniknione, czyli co najprawdopodobniej będzie się działo w tym czasie. Paź mieczy, jakieś drobne zabiegi, może być pobyt w szpitalu dla kogoś. To jest też komunikacja, rozmowa z kimś, wymiana informacji, zdobywanie wiedzy. Mogą być nieporozumienia, sprzeczki, kłótnie. Może być tak, że ktoś nie do końca rozumie waszą perspektywę i trzeba ją wyjaśnić. Podpisy, dokumenty.
Upominają się sprawy o ich załatwienie. Paź mieczy może zapowiadać nieporozumienia. Trzy kielichy, no. Trochę kłótnie, nieporozumienia, pretensje różne, sprzeczne podejścia do danej sytuacji w grupie. Mogą pojawiać się plotki. Nie przejmujcie się tym, naprawdę. Nie ma co się przejmować. Co Was może zaskoczyć? Prezent od losu. To jest Wasza karta. Więc należałoby to czytać jako poczucie takiego osobistego spokoju. Bo jeżeli jesteśmy w swojej energii, no to jesteśmy w domku. To jesteśmy sobą tak naprawdę. To jest ogromne zrozumienie. Odnalezienie mądrości w sobie, wskoczenie na kolejny level takiej świadomości. Możliwe, że słuchają mnie panny, które w ostatnim czasie przechodziły ważne... Zresztą, kto w ostatnim czasie nie przechodził <laughs> ważnych takich rozwojowych momentów? No może jedni bardziej, inni mniej, ale no mogło się tak wydarzyć, że poza tym wszystkim, co się działo globalnie dla nas i dotykało dosłownie wszystkich, to mieliście jakieś swoje historie. Myślę, że rodzinne. Czy tam zdrowotne, związane z dziećmi, posiadaniem dzieci, wychowywaniem dzieci, małżeństwa, rodziny. I to wszystko było gromadzeniem wiedzy, doświadczenia, którym będziecie musieliście dysponować, by przekazać to na przykład kolejnym pokoleniom, żeby przeżyć kolejną część swojego życia. To było niezbędne doświadczenie, które trzeba było nabyć. I to jest taki prezent od losu, że teraz masz taką wiedzę, dysponujesz taką wiedzą, takimi, że tak powiem, środkami, ale to nie chodzi raczej o środki materialne, tylko takim doświadczeniem, by ten nowy początek wydarzył się. To mogło być nawet bardzo trudne doświadczenie. Ale dzięki temu teraz na przykład wiesz, co masz zrobić, żeby na przykład ten nowy początek się wydarzył. Tak jak ta matka, co teraz będzie leżeć i zrezygnuje ze wszystkiego.
I skupi się już tylko na dziecku na przykład. Oczywiście to skrajny przykład jest, prawda? Ale wiecie, o co mi chodzi. Czasami musimy przejść naprawdę bardzo trudne lekcje, żeby w przyszłości błędów nie popełnić. I podsumowanie tego miesiąca. Król kielichów. Spokój. Ja tu czuję po prostu spokój. Po prostu czuję spokój i nic więcej. Spokój, miłość, poczucie, że jest tak, jak powinno być, że porządek został przywrócony. A pod spodem macie 6 buław, 2 kielichy i rycerza mieczy. Przede wszystkim tu mamy pojednanie, dojście do porozumienia. Można by powiedzieć, że to jest wygrana z kimś. No może i wygrana z kimś, nie wiem. Mam nadzieję, że tutaj największą wygraną jest jakieś pojednanie, porozumienie, jakaś ugoda, jakieś dojście do porozumienia, do zgody. Na pewno odchodzi konflikt. Na pewno żegnamy ten konflikt i rozwiązujemy problem. Także czy to plotki, czy jakieś niesnaski towarzyskie, czy w pracy, czy w rodzinie, czy w domu, czy zdrady, nie wiadomo co. Wychodzicie z tego bardzo obronną ręką. Pozdrawiam Was, kochani, bardzo serdecznie. Życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Dziękuję za Waszą obecność na kanale. Oczywiście zapraszam do oglądania innych filmów, innych czytań i zostawienia oczywiście subskrypcji, dzwoneczka, łapki w górę. Buziaki, pa pa.